Witam na moim kanale serdecznie. Znalazłem przypadkowo fajny domek opuszczony. Może okno zamkniemy. Oczywiście ktoś tutaj sobie trawę kosi. Tak trochę na przepale jesteśmy. Postaram się uwinąć jak najszybciej. Może coś fajnego uda się znaleźć. Widziałem, że jest parę fantów. No tu mamy kibelek, boiler. Tak wygląda mniej więcej nasza kuchnia. Mamy troszeczkę właśnie jakieś kubeczki na kawę, na, na herbatę. Jak to w każdej kuchni. Widzę, że ktoś tu chyba robił już zdjęcia sobie, bo widziałem wcześniej tam też zdjęcia poukładane. Nie wiem, czy w ogóle w domu prądu nie ma, bo powiem, że kable całe. Kontakty, wszystko jest. Zegar zatrzymał się, tak jak widać. Za dwanaście dziesiąta. Kalendarz też się zatrzymał w dwa tysiące dziesiątym roku, w Wigilię. Ciekawe. Dziesiąty chyba, albo może trzynasty, albo ósemka, ale chyba dziesiąty. Obrazki świętych mamy. O, tutaj. O, wszystko zakurzone. Kieliszki są. O, taką kuchnię fajną. Fajny klimacik. Zgaszę tą lampkę, bo tu widno ogólnie jest. Obok jest droga, bardzo ruchliwa. Ciągle samochody jeżdżą. Będziemy bardzo po cichu się poruszać, szczególnie przy oknach, bo tam zasłonka jedna spadła. Mamy taką ciekawą umywaleczkę, deskę do krojenia w kształcie ryby. No ta kuchenka, powiem, fajne znalezisko. Kiedyś tak ludzie funkcjonowali. No tak jak widać, no, na strych nie będziemy wchodzić. Strychu to raczej już nie ma. Ale tu widać meble się zachowały w jakimś stanie. O, tu szuflady puste. Szczotka, nożyczki mamy. Worki na śmieci nawet. Jakieś klucze. No a tu puste wszystko. Tak wygląda mniej więcej nasz domek. Fotki też będę pewnie wrzucał, bo fajnie się prezentuje z zewnątrz i z środka. Mamy tu jeszcze lodóweczkę. Nie będę otwierał. Raz otworzyłem lodówkę i miałem nieprzyjemny widok. O, i tu właśnie jesteśmy na widoku, ale to jest chyba szkoła. Albo jakaś placówka szkolna. Z tego co kojarzę. Przejdę szybko tutaj, do pokoju tego. O, tu już cisza. Tak jak widać, kable są, włączniki są.
Wszystko jakoś tutaj wisi sobie, funkcjonuje. Nie wiem, czy to ktoś sobie nogi w tym grzał, czy o co chodzi. Nie widziałem takiego czegoś. Się domyślam. Mamy jakieś damskie buciki. W tamtym pokoju właśnie widziałem, że zdjęcia są. To sobie zaraz przejdziemy, zobaczymy. Tutaj, tak jak widać, szafki puste. Jakieś nitki, ściereczki. Ciuchów nie ma. Ktoś, można powiedzieć, opróżnił to mniej więcej, ale pajęczyn, ale kurzu. List jakiś. O, dziura. Żyrandol aż wyleciał. No, w takim to jest stanie mniej więcej. Tu się trzymał. Fajnie to wygląda. Zasłonki starodawne. O, nasz papież. Obrazki świętych jak w każdym takim domu. Dobra, tu jesteśmy na widoku, ale za firanką. O, balkonik. Czyli w podeszłym wieku pani tutaj sobie mogła mieszkać. Bo widać po butach. Tam są jeszcze drzwi, nie wiem, czy to są drzwi wejściowe, czy nie. Nie wiem, szczerze. Ale raczej bym tak obstawiał. Zawalone chyba kanapą, żeby nikt nie wszedł. Dywany pościągane. O, szafa, jaka fajna. Ale ledwo, ledwo zipie, można powiedzieć. Pusta. Mamy. O, trochę ubranek jest. Dziwne, że jeszcze nikt ich nie rozrzucił, nie szukał. Niczego. Ściany popękane też. No, domek do rozbiórki. Niestety, mamy fajny obraz. Podoba mi się. Lubię takie klimaty. Ogólnie, nie tylko na obrazach, ale i na żywo też to fajnie. Mieszkać sobie w takim domku nad jeziorem. Stara komódka. Porządna. Stoi ładnie wszystko. Ciki. A waga. Taka kuchenna chyba jakby, do pół kilo. Ciekawe, tu mamy świeczki z dwa tysiące dziewiątego. Jakiś świecznik fajny. Z dzwonkiem. Chyba to świecznik. Ale tu jeżdżą te auta. O, tam mamy kolejny fajny obraz, zaraz do niego podejdę.
No tu już się zawaliło na szafkę, ale stoi jeszcze. Jeszcze stoi szafeczka. Aż się dziwię, że ten domek przy takiej ruchliwej ulicy, a w takim stanie fajnym, że go jeszcze nie oszabrowali, nie poniszczyli. A w szkole chyba nie ma nikogo. Przynajmniej tutaj mamy fajne. O, się obróciłem. Fajne lusterko. Też taka komódka. <clears throat> No, jakieś graty, pierdoły. Mogę trochę cichrzej mówić, ale to z tego względu, że po prostu nie chcę zostać zauważony. No, ale tutaj już taki zwykły. Jakieś owoce, kwiaty. Nie wiem, czy to obraz, czy plakat chyba bardziej. Tak, postaram się jak najszybciej wam pokazać i stąd zawinąć. Ale w sumie to jeden pokój jeszcze został, bo tu jakieś tam słoiki. Po grzejniczku kartonik, tutaj pajęczynki ominę. Piec kaflowy stoi cały. No przytulne mieszkanko kiedyś było, bo teraz to już. W piwnicy jeszcze byłem, to też duża piwnica. Tak jak cały dom zresztą. No dobra. Szkoda, że ta zasłonka spadła. Więc musimy działać szybko. Co my tu mamy? Kurczę, gdzieś to widziałem, ale tylko coś chyba z cukrem, tak mi się wydaje. Może być. dwa tysiące dziewiąty kalendarz, czyli jesteśmy bliżej dwa tysiące dziesiątego jak na razie. Jakaś starsza pani tu mieszkała, nie widziałem żadnych męskich ubrań, więc wnioskuję, że sama mogła mieszkać. No, mamy zdjęcia. To chyba z Lublina coś. No dobra, przejdę sobie tutaj. Dobra, jesteśmy. Co tu mamy? O, perfumy nawet są jeszcze. No, jakiś alkohol. Fajna taka robótka. Drewniana. Oj, bo coś zepsuję zaraz. Mamy perfumy. O. B. Typowy. Dla starszej pani gust. O, Mikołajek jeszcze jest czekoladowy. Obrazki, tu jakieś lampki na choinkę. Rowerzysta.
I tu z szafy już ktoś grzebał. Ale to parę ciuchów. Zegarek. Dobra. Tu tak jak mówię, ktoś właśnie widziałem, że sobie robił zdjęcia. Domniemam. Tam jeszcze mamy, widzę, fajny kwiatek sztuczny, który się jeszcze trzyma, nie zleciał z tej ściany. Bo tak jak widać, tam się wszystko wali na tą kanapę, która już cała się powyginała też od wilgoci pewne. Piec się trzyma, tu też jeszcze żyrandol się trzyma, sufit powoli odpada. Mamy tu jeszcze, widzę, jakiś papier toaletowy, dwie rolki. Hmm, jakieś ślubne zdjęcia. Ciekawe, czy to tej pani. Jakaś krawcowa. No, ciekawe. Ciekawa historia. Pamiątki rodzinne. Szkoda, że takie rzeczy zostają. Dużo jest tych zdjęć. Nie będę pokazywał wszystkich. Potem może parę fotek cyknę. To zobaczycie na pewno na zdjęciach na mojej stronie. No i tyle. Będę powoli kończył. Cykam i zawijam stąd, ponieważ na przypale jesteśmy cały czas. Znaczy w sumie to ja, nie wiem.